Siemano, z tej strony Diament.pl i dzisiaj sobie oglądamy Minecraft od 5 do 90 lat. No i mamy tutaj takiego 90-latka, jak wchodzi po drabinie. No jasne, normalnie. <laughs> No dobra, teraz 50-latek jak wchodzi po drabinie, no. Ja też tak, raczej po schodach. Ja też tak wchodzę. 20-latek. Nie mam słów. Ej, a to się nie, przypadkiem nie zapada? Bo trochę gram w Minecrafta. O, znam te schody. Z wszystkich bloków w Minecrafcie schody. To jest koks. No i będzie wchodził chyba 2 godziny. Te schody widziałem już kiedyś gdzieś. Konie wchodzi, ale szybko. Ej, no w sumie na Diamentowicach mogę zrobić takie schody. Że na parkurze, na Diamentowicach. Kto nie wie, nie wchodzi na mój kanał na Diamentowice, na filmy. Wow! A co to jest? Świnki. Nie, nie! To chyba był nie tylko 10-latek. Mhm. Teraz TNT. Jak 90-latek wybucha TNT? Czy tam kraszuje telefon sobie, komputer. Aha. Taki słaby komputer? Dobra, teraz 50-latek sobie skraszuje komputer i... O, ja tak miałem, ja tak miałem. Kiedyś się tak bawiłem w Minecrafcie. No to chyba 25-latek nie ma dobrego komputera. Nie polecam wam, widzowie, takiego czegoś robić. A jak chcecie więcej takich odcinków, to zostawcie 10 łapek w górę i będę wam wdzięczny i... No to wszystko. Wow! Nie, to gdzieś ścina cukrowa, wiem co. A gdzie jest woda po pierwsze? Nie ma tu wody, albo jest ona pod piaskiem. A nie wiem, to by się zapadło, nie wiem. I teraz jak 5-latek kraszuje grę, czyli ile tu na razie, no jak to on ma skraszować niby grę? Fajna muzyka. Ej, patrzcie, ile serc za jakąś sekundę się robi. Teraz skraszuję mu chyba na stówę grę. Nie jeszcze. Kraszuję mu. Mówiłem, że już mu kraszuję. O Jezus Maria. On skraszował mu.
Jak pięciu... <laughs> Oryginalna śmierć. Ui. What? Teraz będzie robił podwójne wiaderko. Znam to, znam to. <laughs> Ale pros. Ej, on nie trafił. Ej, trafił. I brawo! <laughs> Ej, ale tak się da? Co on jest na jakichś modach? Czy w Minecrafcie jest kosmos? O, to jest moje pytanie, bo... No patrzcie, jak on teraz szybko pewnie spadnie. No patrzcie, on nie spada, i no. Do netheru? Teraz... A, pranki. Pranki. 90-latek tak robi pranki. Aha, ja też tak kiedyś robiłem pranki. O, tak! To jest najlepszy prank w Minecrafcie. Jak chcecie odcinek w Minecrafcie, jak ja robię na moim koledze pranki, no to zostawcie 100 łapek w górę. Aha, to taka podstawowa ta pułapka. Ty no, podstawowa pułapka. No i S. Na S się mógł to zrobić. I teraz będzie pułapka chyba z ciastem? Nie wiem. No tak, z ciastem. Z ciastem ta pułapka. Pa. Ja sobie i bum zrobił. Teraz dziesięciolatek. Aha. Nie rozumiem, o co chodzi. Nie znam się na angielskim. A, szkielety! Pięciolatek robi chyba pułapki. Tak, pułapka. O, to jest najlepsza pułapka z rozdymkami.
No i teraz i teraz sobie to zakrywa. No i daje jasne ze diaksy. Najlepsza rzecz! Ej! Jak lubicie diamenty, zostawcie łapkę w górę. Kto lubi diamenty, teraz niech klika łapkę w górę. Diamenty to najlepsza rzecz. <laughs> Jakby to była pułapka, ja by tam od razu weszłam. Od razu, od razu. A i polecam wam twórcę tego, czyli Pepenos. <laughs> Dziwna nazwa, ale dobra tam. <clears throat> No i ma zatrucie, ma zabieranie mi diamentów. Dobra, i teraz portale. Chyba? Nie wiem. Aha, nie da się takiej... <laughs> I patrzcie, teraz 50-latek, zobaczcie, jak to się nie robi. Takich portali. Tak się nie robi portalu. Powiedziałem, że tak się nie robi portalu. Tak się właśnie robi portal. No, tak się robi portal. Uczcie się od tego twórcy. No ja przepraszam, coś tam było. No i co teraz? Ej, kozacko, portal się zrobił. Ej, ja tak dzisiaj może zrobię. Pamiętajcie, że filmy są codziennie na tym kanale. Kiedyś były filmy tak co miesiąc, no i ten kanał wtedy nie był taki kozacki. Ej, co on właśnie zrobił? Cheater. No a teraz chcę odbudować ten kanał. Among Us? No jasne! Among Us! Zostawcie dla niego subika! No i teraz farmy. Farmy w różnym wieku. Aha, ja też tak kiedyś myślałem, że tak się robi. No tak nigdy nie robiłem, więc nie mam 50 lat, a mam 13 chyba. A mam 13. 25-latek! Jego farma wygląda tak jak moja. Na Diamentowicach właśnie planuję zrobić taką farmę, która będzie stos. O, teraz piramidka.
I Among Us. No więc to koniec. Teraz oglądamy reklamę. Oglądamy... Ja nie wiem, co to za film. Aha. Porosa mamy. Big B. Tata? Co tak tata robi? A. Mama. Mama to chyba speedrunnerka. Pa, pa, pa. I teraz wyleję wodę? A nie. Myślałem, że będzie więcej dymów. Słabe to. No więc... Więcej nie wiem. No to więc następny odcinek. Raczej następny odcinek. Od 0 IQ to do nie wiem ile. U Pepenosa. Wii! 0 IQ masz. 20 IQ. A no to ja mam 20 IQ, jak ja tak robię? 40 IQ. 80 IQ. 100 IQ. I... Aha, ja tak robię. <laughs> Najlepszy trik świata! Teraz jak Minecraft wyglądał kiedyś, teraz i w przyszłości. No więc... Chyba teraz albo w przyszłości. Ej, no to było tak kiedyś. Tak kiedyś Minecraft wyglądał. To teraz? Nie wiem. <laughs> O, to teraz. No to prawda, są takie duże cave'y. Ej, no w sumie ja tak robiłem na diamentowicach. Zbierałem najpierw żelazo, zrobiłem sobie diamentowy ten napierśnik, poszłam do endu, wziąłem elytrę. Przyszłość? Czy w przyszłości będzie X-ray? Nie wiem.
Aha, kozacko. Jak różne kraje kopią, raczej jak różne kraje coś robią. USA. Mamy właśnie USA. Sobie, co to jest? To chyba jest pułapka. No więc USA pułapka taką robi. No kozacka pułapka! Kozacka! No i kto by takie nie zrobił? Chiny! Aha. I o co tu chodzi? A! <laughs> India. A ja takie coś bym mogłem zrobić na Diamentowicach. Taki dom. To by Ha. Rosja. Czyli najgorszy kraj. I... Aha, czyli nie może się dostać do tego. Netheru. No więc następny film. Od najstarszego roku do 2069. Albo 69 to będzie dobra, nie wiem. Ui. <clears throat> Okej. 2069 to co mówię. Jako schiza. Schiza. Nowe. O, fajne. Polecam wam moją grę Super Diament Obby i tam macie taką zjeżdżalnię, która prowadzi prosto do kibla. Tak jak tutaj. Ui. Okej. Teraz 2069. Ten kibel się chyba napił piwa. Ui.
Albo on wypił potkę, albo rozdymka go uderzyła. Wypił potkę zatrucia. O, znam to, znam tego dropera. Easy! 2069? Nie easy. No to nie było easy przecież. Nie zapomnijcie wejść na mój drugi kanał Diament.pl Kwiatek 2. I taki uśmieszek. O, dwie osoby obejrzały ten film, który wam teraz pokazuję. To otworzyłem na moim koncie w Stumble Guys, koło coś specjalnego i to było już <laughs> dawno, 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 dawno. No i teraz otwieram i nic. Myślałam, że coś specjalnego i łe. No więc nara, polecam wam Pepenosa, a my się widzimy w następnym odcinku, więc nara.